Mecz o wyjście z drugiego miejsca w grupie, jeżeli się nie mylę, to D? Tutaj nie grają. Wiem, że są grupy A, B, C, D, ale grupa A nie gra pierwsza. Tutaj jakoś to jest pomieszane, jeżeli chodzi o terminy. Dobrze. Naprzeciwko sobie zaraz wyjdą dwaj bohaterowie. Pierwszym będzie Rycerz Śmierci, drugim będzie Farseer. I co ciekawe, widzę, że już Infi nie będzie grał Fastecha, tylko zdecyduje się na zagranie Headhunterów. Headhunterzy, którzy dostali małego nerfa. Ciekawe, co nam tutaj zaprezentuje Infi. Tym bardziej, że w sumie Viwy zagrane przez Fokusa naprawdę bardzo ładnie zadziałały przeciwko Happy'emu. Happy już sobie wyskautował wszystko akolitą, widzi, co się dzieje. Summonowane wilki i oczywiście tego pierwszego akolitę należy zignorować. Najlepiej. Bo ten akolita jest po to, żeby odwrócić uwagę orka, żeby po prostu nie przeszkadzał przy creepowaniu.
Matko Bosko, mówię,
Tak jest.
co to się stanęło?
Tak jest. Co to się stanęło? Nic takiego się nie stanęło. Na szczęście zorientowałem się teraz, że są alerty włączone. Wyłączymy je na razie. Rękawice żwawości. Świetny pierwszy przedmiot. Happy na pewno zadowolony. Próba. O, nie udało się screepjackować na razie tutaj żadnego moba. Jakie szkielety są niszczone przez Infiego. Dzięki czemu bohater zyskuje 24 punkty doświadczenia. Zawsze coś. I dodatkowo to są szkielety, które nie będą mogły tankować i zadawać obrażeń na kolejnych obozowiskach. Dekacz troszeczkę otrzymał obrażeń, ale on sobie na tej mapie poradzi. Jest studnia, drugi poziom później u Dekacza, Unholy Aura, więc tak jak mówię, to nie będzie mu sprawiało większego problemu, że teraz traci punkty życia.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Ale widzę, że już tutaj Farseer ustawia się na lewą stronę mapy, żeby zablokować... Nie, jednak nie. Dobra. Jednak nie. Wydawało mi się. Myślałem, że Dekatu biegł, żeby pobiec na studnię, ale nie. Nic z tych rzeczy. On najpierw musi przecież zgarnąć sobie tutaj przedmiot. Oczywiście, że tak. Pierścień doskonałości, lepszy pierścień doskonałości niż Cizielki plus 3 w sytuacji Undeada. Księga inteligencji plus 2 dla Farseera. Dobry przedmiot. I czy będzie creepowanie tutaj zielonej kropki, czy kopalni złota? Raczej zielona... Nie mówcie, że on będzie robił kopalnię złota.
Wróg zaatakował wojska.
Jadem wykupiony przez Farseera. I jest robiona kopalnia złota, ale na szczęście Farseer jeszcze nie ma drugiego poziomu. Próba zabicia gula jakiegoś może się uda. Nie. Wszystkie gule na razie mają wystarczającą ilość punktów życia, żeby sobie poradzić i się wycofać. Jeszcze Happy sobie wyciągnął jednego wilka, ale teraz go to kosztuje punkty życia na Hirosku. Dostał body bloki.
Zobaczymy, czy będzie przejęcie obozowiska przez Infiego. Teraz tutaj musi być niestety obecny Happy. W przeciwnym wypadku przeciwnik sobie po prostu zabierze obozowisko za darmo, zgarnie dobry przedmiot i mnóstwo punktów doświadczenia. Przybliży go to do poziomu drugiego. Znaczy w sumie to dostanie drugi poziom, jeżeli to zrobi ponad. Ale jest tu jakiś gnoll, strażnik, o tyle dobrze będzie dispelował wilki. Jest ściągnięty camp za pomocą Headhuntera autoataku. Happy musi tu być obecny, ale też musi uważać, żeby nie dostać... O! Coil! Dobra, wyciągnięty gnoll za pomocą coila. Próbuje Happy zrobić co w jego mocy, żeby oddać jak najmniejszą ilość obozowisk. Tutaj teraz został gnoll nadzorca, ten, który ma największą wartość. Ten, który ma dobry przedmiot i mnóstwo doświadczenia. Piniata, dosłownie.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Piniata. Ale Happy, czy Happy się poddaje? Oddaje, tak. Poddaje się i oddaje. Drugi poziom Farseera. Diadem arystokracji. Spoko item. Dobry item. Znaczy dobry, jest spoko. No i Farseer plus 4 do wszystkich statystyk. I zabrał obozowisko, które należało do Happy'ego. Nie całe, ale najważniejszego moba tak. Jak dalej tutaj to wygląda? Sporo się działo, nie skupiliśmy się dokładnie teraz na makro, jakie prezentowali nam gracze. Jest trzecie logowisko, jest te trzy grane, jest bestiarnia. Zaraz zobaczymy, może będzie drugi bohater.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Wątpię, żeby to był Firelord, ale jest to możliwe. Wynik między graczami 1-0 na razie. 1-0, co ja mówię? 0-0, 0-0, ale 1-0 prawdopodobnie dla Infiego będzie. Jego gra w early game wygląda jak na razie przyzwoicie. Czy będzie SH, czy będzie TC? Co będzie? Nie ma jeszcze wyboru drugiego bohatera po stronie Infiego. Ciekawe, czy będzie Tawerna Hero? Ciekawe. Czy będzie FS? Znaczy SH? Jest SH, jest SH. FS już jest. SH, dobra. Księga zdrowia, 50 punktów zdrowia dla bohatera, więcej. Jest SH, oczywiście, dobra. Ale bardzo późno zagrany ten drugi bohater. Ciekawe czemu tak. O, jest lisz. Trzeba uważać teraz. Snajpienie będzie headhunterów. Pierwszy zdeniowany. Widzimy wykrzyknik żółty. Znaczy, że ork nie oddał tego doświadczenia przeciwnikowi, tylko sobie dobił swoją jednostkę.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Wilki skautują. Findy już widzimy, proszę bardzo. O, i będzie Frostnowa, w razie czego sobie może bez problemu tutaj dobić ogra. Ogrzego maga. Akolita cały czas skautuje, wszystko widzi, co się święci, co się dzieje.
No i teraz z SH można być troszkę bardziej agresywnym. Tutaj Happy będzie musiał uważać. Schwytany jeden wilk w siatkę. Można go wyciągnąć. Dobity troll za pomocą chaina. Jest SH. Czy uda się teraz zbejtować przeciwnika? Zobaczymy. Akolita widział łowcę cieni. Zobaczymy, jaka będzie reakcja Happy'ego. No i Happy się wycofał. Dobry ruch. Uuu, żukacz zagrany. Władca krypty jako trzeci bohater. Kiedy ja ostatnio widziałem, żeby Happy zagrał Władcę Krypty Cryptlorda przeciwko orkowi jako trzeci bohater?
Wróg zaatakował wojska gracza.
Proszę bardzo, ciekawe. Zmiany, jakie otrzymał Cryptlord w ostatnim patchu, to tańszy Impale o 10 many. Więc jest to buff, oczywiście jest to buff, ale czy wystarczający, żeby nie grać Dark Rangerki? Ściągnięty ogrzy władca. Jaki będzie przedmiot? Happy widzi, Happy widzi. Czy będzie nowa, dobijająca? <gasps> Nie było, nie było. Hełm męstwa.
Wróg zaatakował wojska.
Dla łowcy cieni. 5 do siły, 5 do zwinności. Dobry wybór. SH trzyma przedmiot, więc bardzo dobry wybór. Jaki mamy teraz tutaj item? Większe mikstura leczenia. Raczej mana byłaby lepsza. O! Proszę bardzo. Koj rozpoczynający potyczkę. Dobra nowa. Fokusowani headhunterzy. Headhunter numer 1 pada, ale czy panie numer 2? Za chwilkę prawdopodobnie tak. Gule jeszcze, patrzcie, jak się tutaj siedzą z tyłu. Impale. Część jednostek otrzymała stuna, część nie. Fokusowany lekko był SH, bo mi się wydawało. Dalej wjazd na Headhunterów. Ta gra się trochę zaczyna snowballować. 42 popa versus 47. Na razie gul... Ale to był Impale! Ale to był dobry Impale. Otoczony SH. Czy próba sfokusowania bohatera była dobrym pomysłem? Chyba tak. Uda się sforsować TP. Ale można było wyciągnąć jednostki. Ginie Rider. Happy traci jakieś pojedyncze gule, w zamian wyciąga bardzo dużo. Jeszcze brak betonu, więc Happy tutaj w razie czego może atakować, ale to nawet gdyby teraz chciał sobie zrobić Infi beton, to nie za bardzo nie może, bo złota ma bardzo mało i musi pseudo-bankować złoto, żeby robić właśnie jednostki, kupować przedmioty. Więc nawet gdyby chciał zrobić beton, on po prostu w tym momencie za bardzo nie może. Dobra, Happy po bitce
Wróg zaatakował wojska gracza.
raczej zadowolony, może wrócić do creepowania, przeciwnik sporo oberwał. On ma w końcu trzech bohaterów.
Może sobie pokripować, jakiegoś trzeci poziom złapać na liszu, drugi poziom nowy. Destroyer summonowany, księga siły plus 2. I zobaczymy, jak dalej to będzie wyglądało. 52 popa versus 49. Happy bardzo szybko zdecydował się na przebicie. Bardzo szybko. O, będzie chain? Nie ma many chyba na chaina. Nie, ma manę, ale zdobił autoatakiem. Dobra, destroyery ściągają wilki, tak jest. Znaki strażnicze. Impale w miarę okej, w miarę okej. 4 gule, zaraz dostaną stompa. Czy będzie stomp? Oczywiście, że tak, ale 3, nie 4, tylko 3 obrywały. Jeden zabity, złapany destroyer w siatkę od jeźdźców. Czy uda się go sfokusować? Zmikrowany bardzo ładnie. Coraz mniej many na bohaterach orka. Trzeci poziom SH, wykorzystana mikstura leczenia, ratowany destroyer za pomocą coila, tracony fiend, nie można go zmikrować, drugi poziom TCK, jest mana na... Nie, nie ma many na stompa, jeszcze nie ma many na stompa. Ciekawa walka, dosyć długa. Gule zaczęły się chyba, no właśnie, zakręciły się i zaczęły zbierać drewno. No i proszę bardzo. Happy jak na razie radzi sobie dobrze. Fokus na dekacza, fokus na dekacza. Czy uda się go zabić? Będzie za chwilę stomp. Oj, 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 oj. Happy chyba sam się nie spodziewał tego, że straci bohatera w taki sposób. Tawerna, już tutaj Finn biegnie do tawerny, zaraz wykupi bohatera.
Wróg zaatakował wojska.
Tak jest, bohater zaraz będzie znowu na polu bitwy. Wyciągnięta bestia Kodo, bardzo dobrze. Zmikrowany Destroyer. Elegancko, Deka wraca, Unholy Aura jest bardzo potrzebna, Movement Speed, HP Regen, to wszystko jest niezbędne, żeby można było walczyć w normalny sposób. Ale mało many, mało many. U, lisz, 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 10 punktów życia, uratowany. Czy uda, będą bodybloki? Będą bodybloki? Ach, Happy się zagapił. Może, wiecie, gracze też grają na pingu, tak myślę, 140, 130, jeden z Rosji, drugi z Chin. Chociaż nie, Rosja, Chiny chyba ping jest nie najgorszy, 110, coś takiego. Nie jestem do końca pewien ile. No i dwie statuły będzie trzeba zrobić. Jedna już jest robiona.
Wróg zaatakował wojska.
Trzeba będzie zrobić dwie nowe statuły. No ewentualnie jedną można i cały czas spamować Heal and Mana Regen. Ale czasem to zajmuje za dużo czasu. Dlatego zazwyczaj ma się dwie statuły, żeby można było te kliknięcia, które normalnie trzeba by było wykorzystywać, żeby cały czas regenować manę, HP i regen na statuach. Po prostu można zainwestować w mikrowanie w trakcie walki.
No chyba że ktoś by miał 1000 APM-u. To może byłby w stanie robić jedno i drugie naraz, jednocześnie regenerować HP i manę na statuach i jednocześnie mikrować wszystkimi jednostkami. Ale to chyba nad Happy nie jest w stanie, mimo tego, że ma 400 APM-u. 414 w tym momencie. Cryptlord, drugi poziom, zagrał sobie pancerz, kolce, plus 4 do pancerza. Dodatkowo wszystkie melee autoataki teraz będą zadawały troszeczkę punktów obrażeń zwrotnych jednostkom, które atakują Cryptlorda.
Wróg zaatakował wojska.
Ciekawy wybór. Dawno nie widziałem, żeby Happy grał Cryptlorda. I też ciekawy wybór cały czas strategii ze strony Infiego, że nie zdecydował się zagrać Wyvern. Cryptlord trzeci poziom na pewno... O! Powiem wam, że pas siły olbrzyma w tym przypadku jest w miarę okej. Na Cryptlorda to już w ogóle. No i będzie drugi poziom Impale'a. I drugi poziom Impale jest tak samo dobry jak drugi poziom Stompa.
Wróg oblega zaatakował wojska.
Na trzecim poziomie Stomp jest dużo lepszy już, bo ten stun trwa bardzo długo. Jaki przedmiot? Szaty maga. Okej. Jest okej. 57 versus 49. Widzimy, że przewaga supply'owa po stronie Happy'ego. Happy z tego powodu prawdopodobnie będzie za chwilkę próbował wyjść z jakąś agresją na mapę. O, mocny fokus na TC. TC musi się cofnąć, użyć stompa. Impale przytrzyma TC, ale nie, TC za daleko. Kodo też zostanie stracone prawdopodobnie. Wow, ale fokus. Uhuhu. Tutaj zaraz jak Cryptlord się dobrze ustawi, to on prawie wszystko zestunuje. TC, piękny stomp z kolei, ale czy będzie coś z tego? No właśnie, dobry healing scroll. Dobry healing scroll uratował tutaj Fienda. Świetny Impale po raz kolejny. No i Happy po prostu przemikrował swojego przeciwnika. Infi 44, Happy 60. Tutaj już nie ma czego zbierać. Prawdopodobnie Infi w kolejnej mapie zdecyduje się zagrać jakąś inną strategię. No, ci headhunterzy po prostu nie zadziałali. Totalnie. Totalnie.
Nice. No, Happy dominacja. Mapa Hammerfall, wynik 1-0 dla Happy'ego. Mapa, na której teraz gramy, to jest wybór Infiego, więc bardzo ciekawe. Ciekawe, czy Infi też na tej mapie zdecyduje się zagrać coś innego niż na poprzedniej, a nie jest? Tak. Będą maswiwy. Proszę Państwa, Infi zdecydował się zagrać Fastecha z wiwami. Więc mamy pierwsze zmiany. Poprzednia strategia, no chyba nie zrobiła tego, co miała zrobić. No i mamy taką oto sytuację, że grany Fastech, wiwki i prawdopodobnie gra będzie mniej więcej wyglądała tak jak gra Focus versus Happy ze wcześniejszego spotkania. Czy uda się dobić Akolitę? Czy uda się dobić Akolitę? Akolita? Nie, samego siebie poświęci, żeby nie oddać punktów doświadczenia.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Happy już rozpoczyna creepowanie, najpierw zabije Gnola Strażnika. Oczywiście wcześniej rzucił w niego coila, żeby zebrać na siebie pierwszego purge'a. Wtedy szkielet nie otrzyma purge'a. No i ostrze mrozu już. Widzimy, jakie jest głodne w rękach dekacza. Opończe inteligencji. Na razie jest dobrze. O, dobija sobie szkielety nad Happy. Dużo lepiej niż w poprzedniej grze. No w poprzedniej grze Happy oddał dwa szkielety. Teraz sobie je dobija. Więc już mamy różnicę. To nie jest liga ogórkowa, tak jak nasze polskie PZW, gdzie można oddawać wilki za darmo na 10 pod rząd i w sumie to nie będzie miało większego znaczenia.
Wróg zaatakował wojska gracza.
I nie było Creepjacka. Bardzo ładnie. Happy bardzo ładnie. Ale niestety przedmiot taki sobie, pierścień ochrony. Ściągnął? Ciekawe po co ściągnął tego trolla. Ciekawe po co.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Aha, żeby nie sklipował tego. Dobra. Wow. Ale... <gasps> O matko jedyna, gdyby go toczył, to normalnie bym padł. Jaki mamy? Drugi poziom i szpony. Fajnie.
No i takie harasowanie jak na razie. Infiemu udało się zgarnąć trochę punktów doświadczenia, więc też jest z pewnością zadowolony. Ale Happy, uśmiechnięty, szpony, opończa, no to już na dzień dobry Lisz otrzyma plus 7 do ataku.
Wróg oblega nasze miasto.
Dobrze, mamy łowcę cieni, podwójna bestiarnia, za chwilkę będzie trzecie legowisko, sklep dosyć szybko postawiony, troszkę szybciej niż to robił Focus.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Wielu topowych orków, między innymi Lynn, twierdzą, że aktualnie ciężko jest wygrać na Undeada czymś innym niż masem Viv. Może inaczej, na Happy'ego. Na Happy'ego, nie na Undeada, tylko na Happy'ego. Dlatego byłem tak bardzo zaskoczony, że w poprzedniej grze Infi zdecydował się zagrać Headhunterów. No i mamy pierwszą wiwkę, za chwilkę będzie druga. Rozpoczynamy creepowanie.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Z heksem prawdopodobnie będzie. Tak jest. Ściągnięcie. No i za darmo zabity wódz leśnych troli. Oj, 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 oj. Drugi heks? Niedobrze. On to chciał zrobić na jednym, nie na dwóch heksach. Małe błędy.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Body, body block, body block, body block. Dobra. W zamian? Mikstura leczenia? Średnio. Co w tym czasie zrobił Happy? Happy troszeczkę wbił doświadczenia na swoim dekaczu, zdobył kolejne szpony. Lisz ma już plus 13 do obrażeń. Panie i panowie, 13 do obrażeń w momencie, jak się wychodzi z ołtarza. To jest mnóstwo. A tu patrzcie, jeszcze obozowi zostało. Tu jeszcze ten lisz może zyskać trochę punktów ataku.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Księga inteligencji. Po raz kolejny plus 1 do ataku. Szpony. Wow. Plus 8. Ciekawe, czy Infi jest zadowolony ze swojego early game'u, bo nie jestem taki pewien w 100%.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Myślę, że tutaj co się wydarzyło, bardzo go spowolniło.
Talizman uników do sprzedania. Jak się gra ma z Wiwki i tak orkowie bardzo często sprzedają większość itemów, które mają, żeby właśnie za itemy, które sprzedajesz, robisz sobie wiwy i stąd masz tego masa. Talizman uników. Też do sprzedania? Zobaczymy.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Mhm. Też do sprzedania. Ciekawe, że nie kupił sobie mikstury niewrażliwości. Mikstura many w końcu. Dobra. Mamy speed scrolla? Mamy. Jest speed scroll palony. Ale taki średni ten speed scroll, szczerze mówiąc. <laughs> Sam SH.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Oj, oj, oj. Sporo obrażeń. O, jeszcze gargi! Tak, za darmo stracone. O, dobra, przynajmniej tutaj troszeczkę teraz odzyskał Happy. Zabijając sobie za darmo tego Batridera. O, kolejne baty. Czy uda się wysadzić Destroyera? Zobaczymy. Już się ustawiają. O, jest tak elegancko. No i teraz fokus, dokładnie tak. Można fokusować Dekacza, nie ma dispela. Czy jest speed scroll? Speed scroll był wykorzystany. Kolejny Destroyer. Jeźdźcy wiatru zaraz będą mieli pierwsze polepszenie do ataku. Właśnie teraz. Już je otrzymali.
Wróg zaatakował wojska gracza.
O, czy uda się uratować? Czy uda się uratować? Nie! Oj, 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 Happy! Happy nie lubi grać na Mass Viv. Oj, chyba nie lubi. Widać, że te Mass Vivy dosłownie inaczej działają niż Headhunterzy. Bez porównania. O, będzie coil, będzie coil. Uhuhu, ale to tam ze 40 HP było na tym Hirku. Zanim coil doleciał.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Jest mana pot, więc spokojnie. O, lecz, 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 lecz. Z Healing Scroll. Co ciekawe, wolał użyć Healing Scrolla niż wykorzystać miksturę many. Stracony alchemik niestety.
No i Happy, jaki masz plan, żeby wrócić? Happy potrafi czynić cuda.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Ale tutaj gra wygląda, no, ciężko. O, za darmo Destroyer? O mój Boże. Gdyby ktoś się pytał, czy może być gorzej? Tak, może być gorzej.
Oblega nasze miasto.
Może być gorzej, oczywiście, że tak. Czy ta potyczka jest teraz tutaj potrzebna? Czy Infi musi się bić? No właśnie, czy Infi się musi bić? Dlatego się pytam, czy Infi musi się bić pod bazą teraz Undeada? Rozumiem, ładnie, rozumiem wyciągnięcie za darmo niszczyciela i strajdowanie go za Vivę. To jeszcze jest ok. To jeszcze jest ok. Ale za kolejne Vivy już niekoniecznie. Niekoniecznie.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Już niekoniecznie. Ale sobie wyciągnął żółwia. Happy to sprawdzi? Nie, no Happy o tym nawet nie myśli, że tutaj może być wyciągnięty żółw. Tak? Ale trzeba będzie TP użyć. Różdżka wichru? Średnio. W sumie nie, no zależy. Zależy z tą różdżką wichru. Baty, baty, baty. Pierwszy bat się wysadził, ale nic z tego. Muszą go dobić Vivy teraz, tego niszczyciela. Udało się. Deka nie ma many, stąd nie było coila. Ale brakuje Viv, brakuje Viv, brakuje Depsa. Tutaj trzeba więcej Viv, żeby można było walczyć przeciwko Undeadowi.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Różdżka wichru wykorzystana na Lisza. Próba zabicia kolejnego niszczyciela. Może się uda. Healing Wave ratuje tutaj Vivę. Viva uciekła. 54 punkty życia. Alchemik próbował ją jeszcze złapać. Użył szału, ale niestety się nie udało. Viva stracona. Ładnie zmikrowany tutaj niszczyciel. Niszczyciele są kluczowe, żeby walczyć przeciwko Hexowi. No ale teraz już nie ma Viv, więc nawet gdyby bohater dostał Hexa, to i tak nie byłoby go możliwości zabić. Po prostu nie ma DPS-u. Happy. 37 popa, Infi 48. Tylko z Vivami numer jest taki, że trzeba mieć je w tak zwanej masie krytycznej, czyli trzeba mieć tak 70 parę popa, żeby one no po prostu były w stanie sfokusować bohatera, zone-shotować niszczyciele i tak dalej.
Wróg zaatakował wojska gracza.
A jak na razie tej masy nie był w stanie sobie Infi zrobić. Strasznie dużo się bije. Strasznie dużo.
No, super. Infi, no, Infi ma problem. Infi ma problem. To nie wygląda jakoś super dobrze. Dopiero co mówiłem, że Happy <laughs> jest w tarapatach, ale patrzcie, Undead Hero potrafi czasem zdziałać cuda w dobrych rękach. Wyciągnięte peony do ataku! No tego to jeszcze nie widziałem. Czy te peony sprawią, że Infi wygra ten pojedynek? Jak na razie widzę, że wszystko ginie i peony większej różnicy tutaj nie robią. Chociaż może otoczą za chwilkę Lisza. Deka, zwój leczenia wykupiony, użyty. No i GG! No i proszę bardzo, to jest właśnie to. Tutaj, w bazie Undeada, przy tym niszczycielu, Infi odwalił. Tu strołował Infi. A na tym poziomie nawet chwila trollingu może kosztować niestety zawodnika grę.